Na wstępie chciałbym przekazać, że odcinek jest z czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego, dlatego mogą występować pewne niedogodności, takie jak nierówne audio, słabej jakości mikrofony i tak dalej, za co oczywiście bardzo przepraszam. W tych odcinkach, które będziemy teraz nagrywać, jakość będzie o wiele lepsza. Pozdrawiam. W dzisiejszym odcinku O O K T ocenimy sobie oprawę Polsatu dwa tysiące sześć dwa tysiące dziewiętnaście.
Yy, Halo tu kręcią.
Sonic Halo.
Szczęść Boże, tu PrzystojniaczekLord.
Oraz Mikiz, witam serdecznie.
Bez przedłużania, no to myślę, że możemy już zaczynać.
Boże, ta legendarna muzyka.
Ten tasiemiec, który trwał naprawdę
No.
Zaczynamy me-,
długo.
Chyba trzynaście lat, jak
zaczynamy
To jest takie dzieciństwo, takie...
się nie mylę.
No, no.
No, to jest dzieciństwo.
zaczynamy memówę. Memówę już.
Nasze
No, rel.
Zmarła dzień wejścia.
pokolenie wychowało się po prostu na tej oprawie.
Kompilacja od Bartstara oczywiście, link do jego kanału w opisie i do kompilacji.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, Bartstar. To jest taka legenda.
Pozdrawiamy.
No.
Legenda już. To jest
Legenda wiecznie żywa to jest.
Oprawa to jest po prostu jeden wielki mem. Tak naprawdę.
legenda wszystkich opraw, y, u mnie nad, y, razem z Eską dwa tysiące jedenaście czternaście. To też jest legenda dla mnie.
O no. Rel. Zgadzam się.
To dla mnie też jest już legendarna oprawa na zawsze.
Każdemu nam dzieciństwo da ta oprawa.
No.
Każdemu.
Nas wychowało normalnie.
Nie mówię.
O, dziwny ten ident, taki...
A to pierwszy raz
To jakaś chyba dłuższa wersja.
Takie na średnie.
go widzę.
To jest odrzucone chyba. To jest chyba odrzucone. Albo odrzucone, albo wersja, która leciała w tylko dwa tysiące szóstym.
To chyba dłuższa wersja. Tak, to jest dłuższa wersja.
To jest dobre.
No, to jest fajne.
Tak.
To legendarne logo.
To też spoko.
No, <laughs> to jest chyba najbardziej memowy dżingiel.
Które teraz zamienione na... Które teraz...
No.
Tak. Dżingiel reklamowy. Ale to nie jest...
Boże, uwielbiam to.
To są jeszcze krótkie identy. To nie, to nie są identy
Uwielbiam ten dźwięk.
I ten
reklamowe.
Każdy się wychował na tym dźwięku.
dżingiel również używany jako ten, jako produkcja.
Bam, bam, bam.
Ale przepraszam bardzo, to jest dobre logo Polsatu, a nie jakiś syf teraz, co jest
No.
No.
ten kółkowy zjebany.
O, inny dźwięk.
Taka legenda.
Największe prawilne logo, jakie było.
Tak. Razem z...
Najbardziej prawilniejsze, tak.
I teraz live action.
Włącza, włącza lampki Polsatu, gdzie mogę kupić?
Gdzie mogę kupić lampki Polsatu?
Au.
Ej, ja też chcę.
Kolega pyta.
Pierą się poduszkami.
To jest jakiś...
Nieładnie marnować poduszki. O kurde.
To chyba jest...
Skąd te dzieci czarują słoneczka?
Kurde, słoneczkami się bawi.
Jaką usługę, kurde?
Ale jaja.
Jeśli nie mylę, to chyba... To by jingle ten...
Nie mogę kupić, kolega pyta.
Gdzie mogę kupić taką parasolkę?
O kurde.
Kolega pyta.
U. Kąpił się w fontannie. O, o.
Wow.
Co to za woda ze słoneczek? Halo?
Oblewek. Wow. Ale ten uśmiech jest udawany.
Ile było tych wersji?
Za dużo. Za dużo.
Dużo <laughs> jakieś.
Bardzo dużo.
O cholerę.
Wow.
O.
Kompilacja trwa trzydzieści pięć minut, to no.
Trochę się nie oglądamy tych identów.
Jak on, on zrobił teleportację?
Słoneczny Polsat, czy słonecznik polsatowy.
On zrobił teleportation.
Wszyscy narzekali na... Y...
Ale co tam nalał do tego kwiata, że on tak wypucha go?
Wiatrę?
Wszyscy narzekali na te identy, a teraz każdy za nimi tęskni. To jest najlepsze.
No.
No, real.
Bez kitu.
Tak.
To, to też ten, ten ident też pamiętam.
Ja za nim mega tęsknię. Bo one były super.
To jest z makami?
Jest, nie za tym.
Z makami?
To takie dobre było. Tak, takie dobre wspomnienia mam z tego.
Ja też.
Pamiętam razu pewnego babci na analogowym telewizorze leciał ten ident przed Formułą jeden.
O M G, galerianki ident.
O Boże, to na pewno na, na, najbardziej pamiętam.
O Jezu, Formuła jeden na Polsacie, teraz jest na,
Też chyba było w
Muzyczka.
na samym Viaplay jest ta, ta Formuła jeden.
lato chyba. Emitowane.
O kurde, słoneczka w sklepie.
Albo jesień.
A to tutaj można wszystko kupić.
Co ja mówię? Wiosnę.
Idę do tego sklepu, wyszukam lokalizację.
O, to, a nie, to było, o, te, temu wieczorem emitowane.
O, oni ro-, oni zrobią, nie, to było rano też.
Pamiętam.
Pani młoda ucieka przed panem młodym.
Planowanie.
Oni zrobili rozdwojenie.
Albo i nie.
Rozdwojenie jaźni.
Rozdwojenie siema.
Było.
Normalnie.
Gdzie była czerwona trzy wersja.
O kurde.
Z logiem czerwonym trzy.
Ale przelizali się.
O!
O kurde, malują słoneczkami.
Ale fajna farba.
Tapeta Polsatu.
Farbą. Polsatu. Gdzie mogę kupić?
Ale ten, ale ten uśmiech jest udawany.
Mama pyta.
Wiecie co? Pomalowałbym sobie ścianę na taką farbę.
No ja też.
A to pamiętam chyba nawet na Euro dwa tysiące osiem leciało, bo to było
Po co ci ta konewka, typie?
Tak.
No.
Do czego chciałeś tej, użyć tej konewki, chłopie?
To zawsze leciało jak, jak ten, jak jakiś mecz był.
No tak.
O, to też leciało.
Pamiętam.
Ciekawe, oglądają mecz Polska-Francja.
To jeszcze pamiętam, że przed Euro dwa tysiące szesnaście leciał na
Ujo.
Tak, to
ten
No, no,
Euro
ident.
tak.
pamiętam. To Euro dwa tysiące szesnaście na pewno, to tak.
No.
Dobry czas.
Pamiętam.
Dobra. O nie, i teraz ten najbardziej...
Teraz już takich nie ma.
Najlepsze czasy polskiej piłki.
O nie!
O, reklama.
O,
Memowy, najbardziej memowy element.
Jack Rama.
Memiczny. Strasznie memiczny.
Każdy go zna. Każdy.
najmemiczniejszy ident reklamowy polskiego eteru.
Dosłownie.
A.
Tak. Dun, dun, dun.
Może ja kocham.
Legendarny dżingiel.
Tu, du, du.
Legenda.
Nie no, kocham.
To jest już legendarna oprawa Polsatu.
To jest najbardziej legendarna oprawa w historii polskiej telewizji.
Dokładnie, to najlepsza.
Tu nie ma w ogóle wątpliwości.
Dosłownie.
Ale na razie najbardziej legendarne Lost Media w ogóle w Polsce, moim zdaniem, jeśli chodzi o oprawy, no to jest właśnie program dnia dwa tysiące drugiego z Polsatu. To jak ktoś to odnajdzie, to jest mistrzem świata.
O, inna wersja muzyczna. To była jesienna, jesienna chyba?
W dwa tysiące trzynastym albo czternastym emitowali.
Tej wersji ja nigdy nie widziałem.
To chyba też jesienna.
Nigdy nie widziałem.
Pod koniec oprawy też coś tam emitowali, bo to są nowsze jingle, no to coś pod koniec też emitowali, osiemnasty, dziewiętnasty.
Oho, polecamy.
O,
A ja nie
Polecamy.
polecamy.
polecam, a ja nie polecam.
No ja polecę tą oprawę.
Polecam.
No tę
Polecamy.
Polecamy oprawę, ona jest bardzo dobra.
tę oprawę, oprawę polecam, ale, y, ale tak to nie polecam.
Ogłoszenie nadawcy.
Ogłoszenie
Ogłoszenie nadawcy.
Nadawcy.
Nie nadawcy.
nadawcy dwa tysiące dwa, dwa tysiące dwunastego roku.
Do kiedy w ogóle polecamy używali?
dwa tysiące jedenasty.
Do dwa tysiące jedenastego roku. Ja byłem
Mhm.
jedenasty.
pierwszy.
Ogłoszenie bezpłatne.
Ogłoszenie płatne.
No właśnie, bo kto za to płaci? Bez sensu.
Bezpłatne.
Czemu ja tam przeczytałem ogłoszenie piąte?
Bładne.
Ogłoszenie
Ogłoszenie.
Ogłoszenie
No
bezpłatne szesnaście na
piąte.
masz te swoje tutaj ogłoszenie.
dziewięć.
<laughs> Ogłoszenie.
Ogłoszenie piąte.
Masz drugą, masz drugą, szerszą wersję ogłoszenia piątego.
Co to takie żółte było? O, społeczne.
Ogłoszenia społeczne.
Ogłoszenie społeczne.
Było V H S.
Społeczny.
Społeczne.
A społeczne.
O Mark Archiwum to chyba było, z tego co kojarzę.
Marka Archiwum albo ten, jak on tam miał.
No, a społeczne
Pioterik.
Jeszcze jedna wersja?
społeczne.
Ale tego tu nie widziałem.
Wow.
To jest tyle tych wersji. Jest dużo tego.
O, tu przełączenie z ogłoszenia.
No to przejście na reklamę.
To jeszcze przecież na reklamę było.
No właśnie. No.
Wow.
Było. Tak samo z ogłoszeniem nadawcy
Wow.
Było wtedy.
też było. Z ogłoszeniem nadawcy chyba też było.
O, ogłoszenie wyborcze.
Ogłoszenie wyborcze.
Ogłoszenie
Wyborcze.
Ogłoszenie wyborcze, bla bla bla, coś tam.
PiSu.
Pochodzi od komitetów wyborczych są przez nie,
Pochodzące od...
Pochodzą od komitetów wyborczych.
nie są przez nie finansowane.
O. O, tu nie widać.
Tutaj mega słaba jakość.
Kurde, ale, ale jakość normalnie
Mega słaba jakość muzyka.
Ale, ale
wyświetlana na
To
Co tu jest?
Polsce.
dosłownie tutaj nic nie widać.
Dosłownie, ale napis był na całym tym, na całym idencie.
Gówno tu widać.
Ale nikt nie widział.
Płatne,
O, płatne ogłoszenie społeczne
Płatne
bezpłatne chyba
partii.
ogłoszenie partii politycznej.
ogłoszenie wyborcze partii politycznej.
O!
Bezpłatne ogłoszenie społeczne partii, a społeczne partii
Ale widać.
O!
politycznej.
Telesprzedaż?
Telekazupy!
Telesprzedaż.
Co?
Telewyprzedaż.
Telekazupy! Telekazupy są.
Oni mieli ident telesprzedaży?
A, no mieli.
Telesprzedaż.
Telewyprzedaż.
Przecież, no przecież T V Okazję tam leciało.
Na shop.
Przecież tam T V Okazję leci.
Następnie prawie chyba to się nazwali teleshopping, coś nie mylę.
A no tak, no. Faktycznie.
Disco Stramy chyba leci, albo po.
Reklama.
O. Reklama.
Poduszkowa reklama.
Tylko to, tylko to, to,
Do dwa tysiące jedenastego tego używali. Jak coś.
tylko poduszkowej
Dlaczego rozjebałaś?
Potem już tego nie emitowali.
reklamy właśnie, tylko właśnie poduszkowej oprawy jakoś rzadko używali.
Dlaczego rozjebałaś poduszkę?
No.
Gdzie wy będziecie spać?
Właśnie jak, jak Polsat przeszedł na
A to chyba było emitowane
Ściąga.
szesnaście na dziewięć, to już nie emitowali te, te, tego,
wieczorem chyba.
Polecamy.
Tak.
tej oprawy z tymi poduszkami.
Jakiś, jakiś, a tu polecamy połączony z identem.
A tu dłuższa wersja. To są początki tej oprawy.
Tak.
Mhm.
Jest
Dziecięcej oprawy też przestali emitować w szesnaście na dziewięć chyba.
Nie no, emitowali potem.
W dwa tysiące trzynastym. Do dwa tysiące
A?
Tylko że emitowali,
trzynastego.
A no jest coś.
emitowali do dwa tysiące trzynastego.
Ta oprawa leciała rano albo przed Hugo jeszcze do dwa tysiące dziewiątego leciała.
Mhm. To tak właśnie myślałem, że rano, no.
Właśnie jakby Polsat miał pasmo dziecięce, to by się nadawała w sumie.
Ej no.
No.
Dzieciaczki.
Bo oni rano te bajki swoje kreskówki emitują w weekendy.
No taki fajny taki klimat dla dzieci.
Chociaż chyba w sobotę, czy tam w niedzielę leciały chyba kreskówki na Polsacie.
Leciało.
Dobra, to jest kolejna, kolejna dłuższa tytułówka, polecamy.
I lecą chyba do tej pory. I to jest połączone też z identem.
Lecą filmy, lecą filmy, a nie kreskówki. Lecą filmy.
Na pewno
No,
Kreskówki też chyba.
yy,
wywalone co leci w każdym razie dla dzieci.
marzec dwa tysiące szóstego to jest.
Dla dzieci tam filmy.
To jest dwa tysiące dwunasty i trzynasty.
Ogłoszenie nadawcy.
Tak, ja wtedy znalazłem ten dżingiel na Dailymotion, to był dwa tysiące trzynasty rok.
Ogłoszenie nadawcy.
And again.
Ogłoszenie stradawcy.
Nadawcy.
Srada.
Ogłoszenie dawcy.
Nie no, ogłoszenie odbiorcy i chuj.
Dobra, teraz fontanna.
O mój
To,
Parasol.
Boże.
Dobra, parasola.
to, to pamiętam normalnie, jakby to było wczoraj.
O mój Boże.
To do końca.
Aż mnie...
Dosłownie ja też. Ja to było wczoraj, pamiętam.
Aż mnie nostalgia naszła.
To do końca leciało.
Żaglówka pływa na fontannie.
Kurde, to,
To pamięta każdy. To nie, nie ma ciula, że, że ktoś tego nie pamięta.
kurde, było, to było, kurde, kurde, było tak niedawno ta oprawa.
No,
Ta.
Tak
każdy to
Ja pamiętam, jak to było wczoraj.
niedawno, ale jednak niedawno.
pamięta.
Omega Fontannowy dwa.
Fontanna.
To były czasy, gdzie jeszcze oglądałem dużo
Fontannowa trzy.
Parasol słoneczkowy Polsat.
Polsat w ogóle.
Polecamy. Ciekawe, czy tutaj też polecamy będzie połączone z eventem.
Nie będzie.
A to jest chyba cztery.
Przynajmniej nie jest odnalezione.
Dzięki za link.
Polecamy.
Polecamy.
Ale nie polecam.
I odpływa żaglówka do dzie- dziecka.
Plolecamy.
Ciekawe, ciekawe,
Again polecamy? Ile oni tego mieli?
Za dużo.
ciekawe, kto im pozwolił wejść do tej fontanny.
No mówię, tu jest za dużo tych wersji. Tutaj się zanudzimy tymi wersjami. O,
O,
O, tylko w
tylko
tylko w
Tylko w
Polsacie?
Polsacie.
Co?
Polsacie.
Po Polsacie?
Tylko w Polsacie.
Ło.
Używali w dwa tysiące jedenastym.
Tu, tu, tu.
Jak to jest przegłos.
Ile tego jest?
Promocja też y, chyba używali często w dwa tysiące jedenastym.
Promocja.
do czternastego chyba.
Ale potem chyba też puszczali.
Do dwa tysiące czternastego chyba to wpisali.
A w promocji to chyba to samo, co ogłoszenie nadawcy chyba.
Tak, to samo, więc bez sensu trochę.
No, tak myślałem.
No ale wiadomo, tego,
No.
Bez sensu to zdzierać.
No.
ale za dużo i tak tego jest, za dużo.
Wow.
No za dużo, bo są już kilka wersji tego.
No, dużo jest.
Kolejna. Dużo, dużo, za dużo.
Kolejna wersja.
Za dużo, już mamy taki przepych, że...
Ile tego jest?
O, kolejna reklama.
Ja zaraz żygnę od tej muzyki.
Plus
Jak tak
A,
przejście na
tęskniłem, a teraz
to przejście, dobra.
społeczne, a społeczne ogłoszenie.
zaraz żygnę.
Społeczne.
Tak zawsze jest. Tęsknimy, a ta będziemy tym żygać.
A to było jeszcze przed końcem oprawy emitowane.
To był ostatni dżingiel, jaki emitowali w tej oprawie,
Boże, nie no.
Tak.
dwudziestego siódmego lutego.
Tak. Już do końca już leciało też. Ale morda udawana.
Ale, znaczy do końca to swoją drogą, ale długo tego też nie było.
Jeszcze ile jeszcze tej muzyki?
Ja ją uwielbiam.
My się zażygamy.
Ale fajny kwiatek.
Mi, mi nie przeszkadza.
Ale urosło.
O, tutaj jest
Ja na przykład,
Polecamy chyba, tak.
cztery na trzy.
ja na przykład y, nie żygam muzyką z Eski, którą słucham non stop.
Znaczy nie to, że jej nie lubię, bo lubię, tylko jak posłucha się przez trzydzieści cztery minuty co chwilę bez przerwy, no to wiesz.
Człowieku, na kompilacji, na premierze kompilacji to już w ogóle można żygnąć, bo tutaj można chociaż porozmawiać, a tam...
W dwa tysiące czternastym to puszczali często.
Jakby jak ta oprawa była, to właśnie najwięcej oglądałem wtedy Polsat. <laughs> Nie stwierdzam.
Ile jeszcze tego? Tych wersji.
Tylko w Polsacie.
No nie tylko, jeszcze w T V cztery.
A coś w T V N.
Tylko w Polsacie.
To było przed ogłoszeniami nadawcy, to tylko w Polsacie. Jak już przestali polecane emitować.
Nie no.
Taka, taka drobnostka.
A.
Jeśli chodzi o ten event, to jakoś nie żygnę tym.
Ale
Ten jest taki, wiesz, fajny.
Taki spokojny.
No fajne jest.
O, ta z galerianki.
to leciało na trudnych
Jeden do jeden normalnie.
Torebka Polsatu.
sprawach. To leciało na trudnych sprawach cały czas.
Pamiętam, no.
To poleciało.
Nie wiem, ile trudne sprawy mają wspólnego ze sklepem Polsatu, no ale niech będzie. Ale tak lizać się na wizji
Polecamy.
No.
nieładnie.
Właśnie.
No właśnie.
Dlatego doemitowali ten jingle zawsze w nocy.
Nieładnie. Nie wiem.
Ja widziałem. Jeszcze przed zmianą oprawy było.
Aha.
A no to pewnie musieli rzadko puszczać, dlatego nie pamiętam.
Mega rzadko.
Tu, tu, tu.
Bardzo rzadko to puszczali.
Ej, fajna ta farba. Musimy kiedyś taką kupić, o ile się da.
Green screen kolorit robili.
Pyk i wnosi.
Ale ten uśmiech jest udawany.
Ładne wam farbę.
O, i teraz yy, piłkarskie.
No, poleciało przed y, sportem w wydarzeniach, albo
Ale widzicie, jak, ale widzicie, no tak, tak się tworzą legendy piłki nożnej.
Leciało przed tym.
Dokładnie.
Przed meczami leciało zawsze.
W polsatowych identach tworzą się gwiazdy.
oglądają Euro dwa tysiące dwudziesty cztery.
Nie trąb tam, nie trąb tak na mnie, debilu.
O,
Nie gwizdź tak na mnie, debilu.
Ale się drą do telewizora.
nie gwiżdż na mnie.
Kibice. I Euro dwa tysiące osiem. A nie, to jeszcze nie.
Polecam.
Jeszcze nie.
Na Euro dwa tysiące osiem używali specjalnych dżingli sportowych.
Tak.
Nie, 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 nie. To by były zwykłe, tylko że z innym logiem.
No ta, no ta, no ta, no właśnie o tym mówię.
No.
Ale to jest zaliczane jako oprawa
Zwykły jingle kolorowy
Nie trąb tak
okazjonalna.
jingle.
do mnie znowu. Nie trąb tak.
Kręcił będzie content do Patryk uprawia dancing, bo tu się...
<laughs> O co ci chodzi? Nie będzie.
Więcej dancing.
Dzięki za info. Będzie, będzie uprawa
Gdzieś.
O i chyba nie, to jest, nie, to nie jest to.
dancing tysiąc. Euro dwa tysiące...
Mam nadzieję, że w tej kompilacji będzie właśnie to, o czym mówię, z tym Euro dwa tysiące osiem.
szesnaście.
Omg, pro... włącz emocje.
Najbardziej upośledzone włącz emocje, jakie widziałem.
Włącz emocje.
Wyłącz emocje, wyłącz emocje. To jest wersja do dwa
Włączę artykuł dziwne, szczerze, ten
Ale w ogóle te jingle
Pierwsza wersja.
dżingiel.
są takie, te początkowe włącz emocje były takie jakieś, nie wiem.
Dziwne, takie
Nie mrawe.
tysiące.
niepasujące do oprawy.
Takie dziwne, pu-, puszczali, puszczali je rzadko, w sensie nie rzadko, tylko no, nie było to skierowane w ogóle do zapowiedzi jakby tego.
Tak. dwa tysiące, to była wersja dwa tysiące dwanaście czternaście. To jest wersja do
Ta jest lepsza.
No ta jest lepsza.
to jest do dwa tysiące czternaście piętnaście.
Nadal dziwnie to wygląda.
O, tam
No to dwa tysiące, yy, nie, bo to, nie, bo oni zmieniali chyba te okienka tam w środku.
do piętnastego te jingle były.
Ale tak, bo do piętnastego leciało.
Później zobaczymy, za moment powinniśmy zobaczyć taką najnormalniejszą chyba wersję.
Jezu, ja już to pamiętam, to już pamiętam. Ja pierdziolę. Leciało w chuj.
No tak, to, bo to już puszczali często akurat.
Łączę emocje.
O, te pamiętam już sto procent.
O Boże.
Też sto procent pamiętam.
Nie, no to, to już jest legenda.
To każdy pamięta.
To
Legenda, no.
To już była koncentracja totalna na wypowiedzi.
jest legenda, ale mogę powiedzieć tylko tyle...
To jest tak charakterystyczny y, dżingiel, ta muzyczka.
No, no.
Wracając jeszcze do tych, do dżingli sportowych, były jeszcze na siatkówkę, których nie wiem, czy tutaj będą, bo były jeszcze na siatkówkę takie.
Będą, będą, bo na siatkówkę używali podczas y, Mistrzostw Świata w dwa tysiące czternastym.
Te również
O, i zapowiedzi teraz
O, belka.
Ale nie wiem...
O dwunastej.
Super jest tabelka.
W śmiertelnym niebezpieczeństwie. Sekta Włoch. Wyścig. W niedzielę o czternastej.
Mi się podoba.
Na żywo w Polsacie.
A mi nie.
To jest dwa
Była.
Te czasy dobre.
tysiące dziesięć, to jest dwa tysiące dziesięć, poznaję, że to jest dwa tysiące
Jutro o dwudziestej.
Dobra, to już jest legendarna belka.
dziesięć.
No.
Transporter jutro o dwudziestej pierwszej.
Tak, to jest ta legendarna.
O, ej, to pamiętam też.
Transporter!
Uliczny Wojownik jutro o dwudziestej piątej.
Polsat miał wtedy prawa do Mistrzostw Świata w piłce siatkowej dwa tysiące czternastym i wybrane mecze emitował na głównej, na głównej antenie.
Też pamiętam w sumie. Mówię to, że jest legenda.
To ostatnia od, y, zapowiedź chyba ze starej oprawy to Deadpool.
W niedzielę w Polsacie Weekend rodzinny.
Oni to siatkówkę teraz cały czas emitują.
No.
Polsat to jest stacja do siatkówki.
Wzruszająca historia dziewczynki z gór, która
Heidi.
Zdecydowanie.
Mogę powiedzieć tak, że stacja do, do wyścigów to też powinien być Polsat, ale do żużla Eleven zdecydowanie.
Agent specjalny Filip liczy sobie dni Tylko przeciwnicy są wyjątkowo niebezpieczni.
Do żużla Eleven robi to najlepiej.
Kocham to logo ekranowe.
A piłeczkę, a piłeczkę,
No ja też.
Piękna dziewczyna z biednej dzielnicy poznaje mężczyznę z czyli sen o lepszym
piłeczkę La Liga, Ligę Mistrzów, Ligę Europy, Ligę Konferencji Europy i Ekstraklasę to wiadomo, że do Polsatu.
Potem, kurde, zna, znacznik H D je zepsuł.
Nie do Polsatu, tylko do Kanał Plus. Do Kanał Plus, sorry, do Kanał Plus.
Dziewczyna z Jersey Shore.
To logo ekranowe Polsatu bez tego dopisku H D jest bardzo
Dziewiętnastej o czternastej
Tak, to normalnie wygląda, nie jakiś dopisek H
przekonujące.
Dzisiaj wieczorem w Polsacie o
D ze strony, po co on był?
O, no, no.
dwudziestej piętnaście i ja o dwudziestej drugiej dwadzieścia zamienię się
Ale fajnie wygląda ta oprawa.
Można by było gdzie indziej umieścić, a oni go umieścili w najgorszym możliwym miejscu.
żonami o dwudziestej trzeciej dwadzieścia. Zapraszamy.
No.
Ta.
Bo ta legendarna mu...
W bardzo charakterystycznym miejscu, między słoneczkiem a napisem.
W Polsacie. Kochaj mnie, kochaj.
Kochaj mnie, kochaj.
Ja mam się nie denerwować, kiedy ona chce korespondować z jakimś cymbałem trzysta dwadzieścia cztery. Przecież to jest student!
Nie student, tylko pan profesor.
<laughs> Ty naprawdę jesteś inny. Dobrze?
Nowy serialowy hit Kochaj mnie, kochaj. Już dzisiaj o dwudziestej piętnaście, tylko w Polsacie. Ten pierwszy raz.
Ale nie mogę mu odpowiedzieć, także no.
I to było chyba najbardziej brzydkie, imo.
Nie no, to jest już
No.
Tak, ta czcionka, to jest
gorsze. Jeszcze ta, ta
No.
podobna czcionka jak...
czcionka i kolor tej, tej czcionki w ogóle nie jest spójny z tłem.
Poniedziałek, druga część Szklana Pułapka.
Ta
Total.
Beznadzieja.
czcionka to jest jak z T V P.
We wtorek komedia sensacyjna
Ta jedna z T V P
I ten,
Czarny Wieczór,
tych zapowiedzi z jedynki.
i to przejście takie.
środa
To mi przypomina trochę oprawę jedynki, którą oglądaliśmy chyba
A no.
Dzisiaj
Tak,
wcześniej.
wieczorem w Polsacie.
tak, tak.
Igor ma szansę wrobić Michała w
dwa tysiące czwartego chyba.
O,
zabójstwo Patrycji.
O jeśli nie mylę.
Czy
dwa tysiące
to było.
skorzysta z tej
dziesiątego.
Ta muzyka w tle to jest taka legenda.
okazji? Ferdynand Kiepski rozpoczyna
Jo, no.
O,
dziennikarski
Na pewno dziś
jeszcze
To nie...
wieczorem w Polsacie każdy pamięta, bo to po
ten.
Studia to czas zdobywania wiedzy, ale dla Wana to
wydarzeniach leciało.
Świat według kiepskich był.
przede wszystkim czas o dziewiętnastej trzydzieści linie Świat
I to było normalne dzisiaj w Polsacie.
To leciało chyba do dwa tysiące piętnastego?
według Kiepskich. O dwudziestej trzydzieści pięć
Ale to byli
Myślisz?
Do czternastego chyba.
starzy dobrzy kiepscy, teraz już połowa ekipy nie żyje.
Ja coś, coś kojarzę tą wersję.
Jak nie większość.
w niedzielę wieczorem w
Dokładnie.
Też kojarzę, no.
Polsacie rzucamy wyzwanie.
Ja tam może pamię...
Nóż.
Ja tą wersję pamiętam, tą wcześniejszą, ale...
O nie!
No to to, to tą belkę, tą belkę też pamiętam.
C S I.
Tą belkę akurat też jeszcze pamiętam.
Kości.
Kości na Polsacie.
Kości.
Bones!
Trzeciej Instynkt
Instynkt mordercy.
Oglądane były kości na Polsacie.
Głosy.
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 O, głosy,
Słyszę
Głosy.
głosy kręciołka.
głosy.
O nie, dlaczego my?
Malanowski.
Dlaczego my?
O kurde.
Dlaczego my? Dlaczego ty?
Dlaczego ja?
Miłość.
Pierwsza miłość.
Dlaczego oni?
A co jak druga miłość?
A co jak czwarta?
A jak trzecia?
A gdzie ci piąta?
A jak dziesiąta?
A gdzie jest siódma?
A jak pierdylionowa miłość?
Halo, a gdzie ósma?
O Jezus, to jest ta...
Ale jakość.
To była chyba tutaj
O
Nie, ten dopisek
wpadka jakaś była.
Jezu, to jest ta...
H D!
Jaka piękna jakość!
Ale ten dopisek H D, Boże
Oho!
Tylko nie to.
ko...
Jakość tragiczna.
Boże.
O, to przef, to przef, chcemy powrotu to przefa.
No to przecież jest napisane przez S Z.
Topczew.
Może to właśnie wpadka jest.
O, porady na zdrady.
No wiem, to jest wpadka.
Ja pamiętam, to że właśnie to była wpadka.
Zdłady.
No tu bardziej, tu były bardziej zdrady niż porady, no ale dobra.
Ładny.
Zdrady! Zdrady kręciołka, o matko. O, jaka morda tam.
Kręcio zdradził Seweryna. Pojutrze.
O Boże,
Jaka tam morda. No i to już jest, le- i to już jest legenda.
O, mega hit.
To już jest legendarna belka.
ta muzyczka, ten ten, ten, ten,
Tak, to już jest legenda.
Dzisiaj czy pojutrze w końcu?
ten, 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 ten.
Dzisiaj czy pojutrze?
Premierowy odcinek serialu kryminalnego Ślad.
Lat.
Ale jaki ślad?
Ślady.
Po narkotykach?
Na dupie.
World War Z.
Omega
Pamiętacie tą muzyczkę w tle?
Mega hit.
Dzisiaj czy pojutrze?
No nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro.
No to w końcu jutro czy pojutrze?
O nie,
Garfield.
Nie, H D.
Boże, nie.
Jo.
Garfield.
O, hotel.
Boże, oglądaliście.
Garfield i Audi.
Hotel Garfield.
O, uuu, ojciec chrzestny.
Ojciec chrzestny.
Ojciec chrzestny.
Oho. Ojciec chrzestny.
Dwuja.
Chrzestny ojciec.
LOL.
O, do dwa tysiące
O.
O, to pamiętam.
jedenastego.
To jest to, co wtedy K R X zlikwidowało w dwa tysiące jedenastym roku, czyli że stawianie y, zapowiedzi w okienkach jest y, tego, końcówka
A to nie pamiętam tego.
No.
filmu, napisy końcowe w sensie.
To jest My Big Greek Wedding. Oh my, oh my gosh.
Grecki? Coming Up Next on Polsat.
Tak, Comic Up Next. Puknij się w łeb.
Magazyn sportowy.
To jest to samo co za chwilę przecież, człowieku.
A to ci słodka miłość.
Garfield ucieka z komiksu. A, a, a czemu nie z kosmosu?
Gorszy Garfield.
A nie, a czemu nie ze śmietnika Kaksa?
Czemu nie Garfield prawdziwy po prostu napisać?
Pora uciekać!
A czemu Garfield nie ucieka ze śmietnika Kaksa?
Strzeżcie się, ponuracy.
Nie wiem.
Najsłynniejszy kot świata grasuje na wolności.
Bo się tam ukrył.
Premiera telewizyjna. Garfield ucieka z komiksu. Wkrótce w Polsacie.
Z kosmosu. Świat według Kiepskich.
O, tam, tam w ogóle była ta,
Nie,
Ibisz.
ta, ta ściana z tym, z tymi słoneczkami przez urywek sekundy z Ibiszkiem.
Dziewczyna z sąsiedztwa. To się powinna nazwać kłamczucha z sąsiedztwa.
Powinien jeszcze wrócić ta, jak to się nazywało?
Mam cucha robi, zucha robi, zucha robi, zucha.
Daję słowo, o, daję słowo i Lingo jeszcze powinno wrócić, bo nigdy go nie widziałem.
Bingo, lingo, pingo, pingo.
Lingo.
Pindo.
O dwudziestej trzydzieści.
Bingo?
Boże, to logo!
Chyba mi z tym H D.
I no, wynocha!
Boże, to H D, nie.
Dopisek H D to... No właśnie.
Po co to?
Tak. Ej, ładne!
Ale to...
Ale małe to za chwilę. Program dostępny w jakości H T.
Z napisami, audio desrypcją.
O, Joker!
Audycja z zapisami dla niesłyszących!
Szam.
Zapraszam, zapraszam na film.
Ja nie zapraszam!
Co to jest?
Co to jest?
Zapraszam.
What the fuck?
To jest wersja trzy D.
Dżingiel...
Telewizja Polsat.
To jest wersja trzy D, panowie.
To jest wersja trzy D. Jest legendarna pauza.
Ta muzyczka taka
No.
Przed, przed nowym
dziecinna.
No.
dniem z Polsat News.
Budzi dzieciństwo ona.
Dosłownie, no.
Cudo. Po telekazupach.
Przy restartach emisji.
Po telekazupach, po T V Okazji leciała. Cudo.
A no, no.
dwa tysiące dwudziesty pierwszy jeszcze była ta pauza. Ta oprawa budzi całe dzieciństwo, wychowało to nas jak szlak. Każdego to wychowało generalnie. No i co tu dużo mówić. No te jingle, ta legenda, te live action to jest w sumie legenda. Okazjonalne, których nie widzieliśmy tutaj. To jest po prostu takie dobre, a zwłaszcza ta y, Bożonarodzeniowa z dwa tysiące siedemnastego roku. To jest takie kurde cudo, że normalnie jakby się to oglądało w telewizji, to ażby się popłakało z tego, y, z, ażby łezka wokół poleciała, że to jest takie dobre. Ta oprawa to jest taka legenda. Daję ocenę dziewięć na dziesięć.
A więc nie, ta oprawa to jest po prostu cudo. Nie, to jest po prostu najlepsze wspomnienia mam z, z tą oprawą. Jak, jak również pewnie wszyscy mają zajebiste wspomnienia z tą oprawą. Oprawy okazjonalne, które nie były w dzisiejszym odcinku, też są po prostu zajebiste. Zapowiedzi i w ogóle wszystko jest zajebiste. I całą oprawę oceniam na dziesięć na dziesięć.
Mogę powiedzieć tylko tyle. To jest legendarna oprawa. Jak tutaj każdy to powie, to jest legenda na zawsze. No i możemy powiedzieć tak. Co mi się tutaj jedynie nie podobało w tej oprawie? Zesrane, ta zesrana zapowiedź trzy Belkowa chyba z dwa tysiące dziewiątego z tą beznadziejną czcionką jakby z T V P, paskudna. No i jeszcze logo Polsat H D oczywiście. A tak to to nie mam nic do narzekania. To jest po prostu cudo oprawa, tak samo z większością okazjonalnych to jest po prostu legenda. No tutaj stawiam po prostu dyszkę.
Ja powiem tyle, że czcionka faktycznie z tej trzypozycyjnej zapowiedzi z dwa tysiące dziewiątego roku, no to to jest kicz totalny, to nie ulega żadnej wątpliwości, natomiast reszta oprawy myślę, że nie ma się do czego doczepić, no chyba że doczepię się do tego tekstu, jeśli chodzi o jingle reklamowe, że on jest po prostu jasny na jasnym tle.
co kompletnie nie pasowało. Jakby w identach live action ok, ale w identach zwykłych, no to tak trochę kiepsko to wypadło. Przede wszystkim nie szło, nie, nie szłoby się też rozczytać, co nawet mieliśmy dowód w jednym z identów. No ale myślę, że nie ma się też co do tego, nie ma się nad tym, nie ma co się nad tym pastwić i ja tej oprawie daję ocenę dziewięć i dziewięć dziesiątych na dziesięć. Wiele stacji mogłoby się uczyć z tej oprawy.
Ta oprawa, jak tutaj moi poprzednicy mówili, jest po prostu legendarna. Wychowała naprawdę dużo osób i to jest w tym wszystkim najlepsze. Cała oprawa prezentuje się idealnie, no może oprócz tej właśnie jednej rzeczy. Moja ocena to dziesięć na dziesięć.